Czas na równanie. My sobie zrobimy tylko podpunkt B. Wy możecie poćwiczyć w domu samodzielnie podpunkt A. I mamy coś takiego. 1/3 x plus 2 równa się x. I teraz tak, mamy ułamki. Czy wy lubicie ułamki? Raczej podejrzewam, że średnio. Dlatego pozbądźmy się ich. Jak się pozbyć ułamków? Wystarczy, że obustronnie pomnożymy razy mianownik. W tym przypadku mianownikiem, spójrzcie, jest liczba 3. Czyli żeby pozbyć się tych ułamków, musimy obustronnie pomnożyć razy 3. A co to znaczy obustronnie pomnożyć razy 3? To znaczy, że do każdego jednomianu musimy dopisać razy 3. Spójrzcie. Widzicie? 1/3 x razy 3 plus 2 razy 3 równa się x razy 3. Ok, i teraz tak, tu 1/3 x razy 3 to jest po prostu x. Jak sobie skrócicie to, to wyjdzie 1 pierwszych, czyli x, czyli 1. Plus 6 równa się 3x. Teraz obustronnie trzeba odjąć x, żeby niewiadome pozostały po jednej stronie równania. Czyli zobaczcie, co zostanie. 6 równa się 3x minus x, czyli 6 równa się 2x. I już jesteśmy naprawdę na samym końcu. Musimy pozbyć się dwójki stojącej przy x. Czym ona jest złączona? Jakim działaniem? Mnożeniem. Mnożenie pokonamy dzieleniem. Czyli musimy obustronnie podzielić przez 2, czyli przez liczbę, która stoi przy x. Czyli 6 podzielić na 2 równa się x, czyli x równa się 3.